Cześć, witajcie na kanale Lubuski Feeder. Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj miejscowość Żary, zbiornik przeprawowy. Jak widzieliście wcześniej, niewielka woda, ale bardzo fajna. Dzisiaj piękna pogoda. Ostatni, z tego co wiem, dzień tak pięknej pogody, więc trzeba było wykorzystać. Dzisiaj method feeder. Wędkujemy już tak ze 3-4 godzinki, nie nagrywałem wcześniej wstępu, bo wiecie, było śniadanko, troszkę tego sprzętu jest do rozłożenia, więc nie było czasu. Nagrywam teraz. Wpadły już oczywiście pierwsze rybki tego roku, był lin, ze 3 karpiki, nieduże rybki, ale najważniejsze, że są. Także ponagrywam jeszcze dla Was troszkę przebitek i wędkujemy dalej. Także zapraszam do, mam nadzieję, ciekawego materiału.
2-3 godzinki łowienia i cisza. Nic się nie dzieje kompletnie. Jeszcze z rana coś tam popikało. Wpadł linek, parę karpików, ale od jakichś 2-3 godzin cisza. Tak patrząc na wszystkich wkoło tutaj, to nikt nie łowi. Każdy się opala, bo piękne słoneczko. Myślę, że przez 2-3 godzinki trzeba uciekać do domku. Także jeszcze walczymy. Dobra, pokażę Wam jeszcze zestaw, na który dzisiaj łowiliśmy. Najprostszy zestaw. Podajnik, przypon do metody, 10 cm haczyk chyba, ósemka, zestaw przelotowy. Nic nowego, już stosowałem to w zeszłym roku. I tyle, nabijamy podajnik. Nie wiem, czy widzieliście wcześniej. Pelecik z kretinga 2 mm.
Na drugiej wędce założyłem sobie kukurydzę na haczyk, ale też nic. Więc wydaje mi się, że te rybki po prostu już dzisiaj odpłynęły i chyba wrócą dopiero wieczorem, więc ostatnie rzuty. Oj, coś tu poplątałem chyba. Ostatnie rzuty i jedziemy do domu. Rafał, nie wiem jak to zrobisz, ale musisz jeszcze jedną rybę złapać. No, żeby pokazać jakąś rybkę. Moim widzom. No ale mało. Kupimy w Biedronce, tak. Poobserwujcie sobie wojnę kaczek. Bitwę w zasadzie. Płoszą nam ryby. Ewidentnie te kaczki mają tu jakiś problem ze sobą. Ale jest fajnie. Świeci słoneczko, jest spoko. Szwagier łowił ryby. Siedzi na telefonie. Emocje jak w szachach. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że będzie dzisiaj tyle ludzi. Jest poniedziałek. A jak wiecie, nie jeżdżę w weekendy na ryby, żeby się nie naciąć na jakieś zawody, albo po prostu na dużą ilość osób. A dzisiaj jest naprawdę dużo. Nie wiem, czy to dokładnie widzicie, ale w zasadzie z każdej strony siedzą ludzie. My zaraz uciekamy, a tutaj już jest dwóch panów w zasadzie na nasze miejsce.
I te kaczki non stop walczą ze sobą. Jak, szwagier, oceniasz dzisiejszy wyjazd na ryby?
Średnio udany. Nie było najgorzej, ale mogło być lepiej.
Dokładnie. Tak jak mówisz. Ostatni rzut oka na okolice. No ludzi dzisiaj od groma, nie? Masa. A jest poniedziałek, nie? To co było w niedzielę? Tłumy. Dobra, moi drodzy, powoli kończymy tą dzisiejszą wyprawę wędkarską. No niestety od 2-3 godzin to się kompletnie nic nie dzieje. I tak obserwując wodę, to nikt nie łowi. Do kamery! Chcesz coś powiedzieć? Sorry. No niestety od 2-3 godzin to się kompletnie nic nie dzieje. I myślę, że czas uciekać. Nic tu się już, podejrzewam, do wieczora nie wydarzy. Więc zaraz zawijamy sprzęt i lecimy do domu. Najważniejsze, że dzisiaj wpadły pierwsze rybki tego sezonu. Wpadły 4 karpie. Wpadł linek i to się liczy. Także mam nadzieję, że materiał się podobał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.